Witam Was serdecznie. To tak, ten rok był taki bardzo, można powiedzieć, taki mega inwestycyjny. Bardzo dużo zainwestowałem, szczególnie w tym roku. I w komputery, i w rozbudowę komputerów, i w rozbudowę tych urządzeń, narzędzi. No jest super. Się troszkę spieszę, bo jeszcze chciałem odkurzyć. Bo przed chwilą byłem poza domem, tam w kościele na mszy. No i natomiast zaraz odkurzę, tam odkurzacz dałem do mycia, już powinien być całkowicie suchy. No i natomiast wracając do tematu, no fajnie jest. Teraz odbudowywuję budżet. Bardzo dużo w budżecie poszło pieniążków, szczególnie w tym roku. No bo bardzo dużo zainwestowałem i w narzędzia, i w sprzęty różne, i w rozbudowy komputerów, i w rozbudowy roweru, i w ochronę, która chroni mnie i sąsiadów, że jest super. Teraz jest naprawdę idealnie. Trzeba było niestety tak dużo zainwestować, żeby było wszystko dobrze, żeby byli wszyscy bezpieczni i żeby było wszystko jak najlepiej. Dzięki temu, że tak dużo zainwestowałem, jest po prostu mega idealnie. Teraz natomiast <clears throat> budżet, który się odbudował, zacząłem realizować marzenia z wyjazdami. Mam marzenia, miałem już wcześniej marzenia, które sobie odkładałem po prostu, bo wolałem, jakoś mnie bardziej ciągnęło do rozbudowy technologii i do spraw technicznych, ale tu już tak wszystko na fulla, jest to rozbudowane, dogrzane, dopieszczone i postanowiłem po prostu budżet teraz przeznaczyć na podróże. No i pierwsza podróż, która odbędzie się w nowym roku za jakiś niedługi czas, to będzie w góry. I oczywiście upewniłem się, że mam buty odpowiednie i no i mam. Teraz mam mega dobre buty, właśnie sobie przymierzyłem buty i jest ok. Jest bardzo fajnie, są fajne, cieplutkie buciki, z których jestem zadowolony, bo w góry to już muszą być specjalne buty. Natomiast jeszcze odnośnie wakacji, lata, się też zastanawiam, czy gdzieś nie wyjechać, czy w góry, czy gdzieś. Na razie to jest w fazie przemyśleń.
Mógłbym też wyjechać sobie do mega fajnego miejsca, ale te bardzo mega fajne miejsce jest daleko i to też w górach oczywiście. To jest mega wyjątkowe miejsce, ale raczej chyba tam nie pojadę. Tak wychodzę z założenia, bo no, pobyt w tym miejscu w górach za granicą no mega dużo by wyszedł. I to nie cały tydzień by był, dokładnie z tydzień, no, że tam za granicę sobie odpuszczę raczej wyprawy. Z kolei natomiast tutaj postanowiłem właśnie wyjechać sobie w góry z laptopem, żeby tam sobie robić muzykę. Dawno nie byłem w górach w okresie zimy, że będzie fajnie w takim domku góralskim być sobie i tam na luzie sobie robić muzykę, tak jak planowałem w laptopie, w programie do robienia muzyki. No i tutaj natomiast gdzieś no odmówiłem tam wszystkim, bo dzisiaj chcę jak najszybciej i jak najwięcej ogarnąć tego tematu. Teraz sobie wyszedłem przed wyjściem odkurzacz, wyczyściłem, żeby ładnie podkurzać w pokojach, w domu całym. Tak na szybko, tak ładnie zrobić. I tu sobie zrobiłem przerwę oczywiście. Jak już wszystko porobię, to jeszcze dziś albo jutro będę robił dalej. To jest taka, można powiedzieć, pierwsze podejście. Teraz będę musiał tą blachę włożyć, ten płaskownik od drugiej strony i robić dalej krok po kroku. No. Fajne buciki, jestem zadowolony z tych butów. Już dzisiaj doszły na czas. No jest super. Myślę, że kolejny rok będzie też tak bardzo fajny jak i ten. Ten rok był bardzo inwestycyjny, trochę mniej podróżowałem, więcej podróżowałem na rowerze oczywiście, a teraz w góry sobie pojadę pociągiem, będzie fajnie. No dobra, no to czas upływa, trzeba działać. No to hejka, siema, trzymajcie się, wszystkiego raz jeszcze wam życzę najlepszego z nowym rokiem. Hejka, pa.